Kreatywny profesjonalista, tak ksiądz Marian Piwko, ojciec założyciel sieci szkół noszących imię Bogdana Jańskiego, określił główne cechy, jakimi powinien charakteryzować się każdy absolwent Jańskiego. Aby ten cel osiągnąć, uczelnia wprowadza w roku akademickim 2013-2014 istotne zmiany w systemie kształcenia. Hymnami Gaude Mater Polonia i Narodowym powitał młodzieżowy chór uczestników 16. już inauguracji roku akademickiego w łomżyńskiej uczelni. Gości, wśród których byli m.in. ksiądz biskup Tadeusz Bronakowski, poseł Lech Antoni Kołakowski, wiceprezydent Łomży Mirosława Kluczek, starosta łomżyński Lech Szabłowski, przedstawiciele pozostałych łomżyńskich uczelni powitał rektor dr Robert Czerniak. W swoim wystąpieniu poinformował o aktualnej sytuacji łomżyńskiej rodziny Jańskiego, złożonej nie tylko ze szkoły wyższej, ale także z liceum ogólnokształcącego i gimnazjum. Z dumą podkreślił wzrost liczby uczniów i studentów. Niezwykle ważne słowa skierował do uczestników uroczystości założyciel szkół Jańskiego, ksiądz Marian Piwko.
Łomża jest mi bardzo droga, szczególnie że tutaj w 2000 roku została wypracowana i przyjęta strategia szkół imienia Bogdana Jańskiego do 2020 roku. I wtedy głównym hasłem tej strategii była taka dewiza: przede wszystkim człowiek.
Do najbardziej fundamentalnych zmian zapowiadanych przez ojca założyciela należeć będzie system przewodników, którzy mają doprowadzić młodzież do końca studiów jako kreatywnych profesjonalistów, otwartych na innowacje i potrzeby rynku pracy.
Chcielibyśmy w naszej uczelni wprowadzić relację nie wykładowca-student, ale współpracownik. Profesor jest kierownikiem projektu danego, a studenci są uczestnikami i każdy ma konkretną funkcję, za którą odpowiada, której się nauczy i za którą jest oceniany. Teraz ze studentami trzeba będzie tworzyć konkretne działanie, konkretne projekty i to jest ta różnica. No i życzyłbym studentom nie tylko naszej uczelni, aby stworzyli takie zespoły projektowe i tak, żeby zaprojektować swoje młode życie, czy dalej życie zawodowe, rodzinne.
Podczas uroczystej inauguracji nie mogło zabraknąć tradycyjnie ślubowania młodzieży i wręczania indeksów rozpoczynającym naukę. Gratulacje i życzenia przekazali uczelnianej społeczności zaproszeni goście. Wykład inauguracyjny Czym jest współczesna pedagogika wygłosił profesor Wojciech Sroczyński.